Cześć, witam Cię w pierwszym odcinku podcastu Nowa Gimnastyka. Ja nazywam się Patryk i prowadzę ten podcast. Jestem trenerem gimnastyki sportowej i właścicielem klubu Olympic Gymnastics Częstochowa w Częstochowie. Nagrałem ten odcinek już dwa razy i za każdym razem włączyłem inny mikrofon bądź nie włączyłem kamery. Dlatego temat główny dzisiejszego odcinka, strach i wprowadzenie, jak najbardziej fantastycznie oddaje tutaj to, co się wydarzyło. Najwidoczniej było mi to potrzebne. A więc zaczynamy. Słuchajcie, witam Was w tym odcinku. Jest to odcinek próbny, pilotażowy i wstępny. Dla mnie jest to niesamowita przygoda i pierwsze koty za płoty, jak lubię mawiać na sali. Podcast jest dla mnie jednocześnie taką przestrzenią do rozmów, dywagacji, czegoś, co lubię robić, jeżdżąc na wyjazdy trenerskie z trenerem Dawidem przy kawie, czyli po prostu rozmawiać o gimnastyce, rozmawiać o realiach tego sportu. Więc po prostu ten podcast jest czymś takim, jakby taką rozmową między mną a tobą. W dzisiejszym odcinku chciałem w skrócie powiedzieć, czym będę się zajmował tutaj i troszeczkę na koniec może porozmawiać o strachu, o tym, czym zostałem zainspirowany wczoraj przez jedną z moich zawodniczek na treningu. No więc zaczynając od misji podcastu, zmiana gimnastyki sportowej w Polsce, która moim zdaniem musi się wydarzyć, abyśmy zaczęli osiągać międzynarodowe wyniki i sukcesy jako kraj. Mamy takie pewne naleciałości, schematy, które zacząłem zauważać, jak po raz pierwszy wszedłem na salę w wieku 20 lat i nie umiejąc przerzutu bokiem zacząłem uczyć dzieci. Nauczyłem się wtedy swojego pierwszego salta w trampolinie, w parku trampolin i pomyślałem, kurczę, jakie to fajne tak latać. Jest super uczucie i usłyszałem, że dobrze rozumiem ruch i że mógłbym być dobrym trenerem. Chyba w to uwierzyłem, bo zacząłem to robić. Trenerem jestem od 7 lat i aktualnie trenuję grupę wyczynową 11 wspaniałych zawodniczek, cudownych ludzi, którzy na co dzień pokazują mi, <laughs> kim jestem naprawdę, odbijając po prostu idealnie jak w lustrze wszystkie cechy, z którymi muszę sobie poradzić i pracować. Bycie trenerem to dla mnie niesamowita przygoda, pasja, ale też czasem ciężkie chwile, dużo rozmyślań przed snem, jak poradzić sobie z tym, jak z tym. Wiem, że również jeśli jesteś trenerem bądź rodzicem, borykasz się z tym i chciałbym tutaj troszeczkę pomówić o takich właśnie sprawach, żeby jakby wyjść na światło dzienne z tym, bo niejednokrotnie tak hermetycznie zamknięte środowiska jak czasem sala gimnastyczna nie dają tej przestrzeni, a przecież to nic złego mówić o trudnych rzeczach, bać się, nic złego się stresować, tak jak właśnie chyba już nie stresuję się tak bardzo jak pół godziny temu, kiedy nagrywałem to po raz pierwszy.
Temat główny dzisiaj to jest właśnie powiedzenie o tym, czym jest peak age i w jaki sposób na świecie ta szczytowa forma i wiek, w którym się ją osiąga w gimnastyce sportowej, różni się od różnych innych sportów. Sporty gimnastyczne, jak akrobatyka sportowa, czy nawet skoki do wody pochodne, bardzo wcześnie rozwijają pewne umiejętności. Tam złoty wiek, rozpoczęcie treningu w wieku 2-3 lat staje się coraz bardziej normalne. Natomiast za granicą, gdzie osiągają inne kraje te wyniki, niekoniecznie zawsze tak to wygląda, że w wieku 8 lat jest już specjalizacja sportowa, stypendia, bla, bla, bla. Można dzięki temu, co teraz dzieje się na scenie, choćby nawet właśnie w gimnastyce w USA czy w innych krajach, przesuwanie tego wieku szczytowego można potraktować jako taki fajny znak i odnośnik do tego, aby też pójść w tą stronę, aby spojrzeć na zawodniczki bardziej jak na ludzi, ludzi przede wszystkim, a potem wyniki, medale, <laughs> wszystko inne, bo nie zapominajmy, że będąc 4 czy 5 godzin na sali, to nadal jest 20% dnia, który spędza człowiek żyjąc. 20% na sali. Dodajmy do tego fizjo, jakiś tam trening mentalny. Okej. Nadal wiele rzeczy, nie mamy wpływu na wiele rzeczy i po prostu nie świrujmy wokół tego, że to jest nasz wynik, nasz zawodnik, nasz bla, bla, bla. Nikt nie jest niczyj, a wszyscy popełniamy błędy i możemy się na nich uczyć, więc zachęcam do takich rozmów. Mam nadzieję gościć tutaj kilka ciekawych osób w tym podcaście. Odcinki pojawiać się będą, na ten moment zaplanowałem piątki co 2 tygodnie. Jeśli po prostu dam radę, nie zamierzam się zaorać. Chciałbym po prostu robić to dla przyjemności i na ten moment jest to dla przyjemności, co dzisiaj robię. Za oknem pada deszczyk, miałem malować drzewo. Najwidoczniej miałem tu przyjechać, a nie malować drzewo. Dzięki temu, że pada deszczyk, mogę zrobić to powoli. Czyli robienie powoli to jest to, co właśnie ostatnio zacząłem bardzo doceniać. I tak samo myślę o robieniu gimnastyki, o robieniu wyników. Robienie rzeczy powoli, każdy w swoim tempie. Niekoniecznie źle i dobrze. Po prostu robienie rzeczy. Jeśli jesteś i robisz, to idziesz w dobrą stronę. Małe kroczki. Every day, small steps. Czy ja dziś muszę cię asekurować? Być może tak. Czy za miesiąc muszę cię asekurować? Być może tak.
Czy to coś złego, czy dobrego? Nie wiem. To się okaże. Pozwalam być wszystkiemu tak, jak ma być. Nie wywieram presji na danej zawodniczce, kiedy pyta, czy ją przytrzymam. Może to dobrze, może to źle. Nie wiem, okaże się. <laughs> Inspiracja wczorajszym wydarzeniem na treningu odnośnie strachu. Tak jak dla mnie strach przed elementem, strach przed nieznanym, strach przed nagraniem tego podcastu niczym się od siebie nie różnią. U mnie pytanie na sali, czy czujesz się z tym okej? Czy czujesz się pewna siebie w tym? Czy może chcesz, żebym cię przytrzymał? Jak się z tym czujesz? Czy robi ci się to dobrze? Czy masz otwarte oczy? Czy wiesz, co się dzieje? To norma. Dziękuję Nikowi Radokowi, jeśli słucha tego podcastu po polsku, na pewno, za otwarcie wielkiego worka pytań, które można zadać zawodniczce. Byliśmy z Dawidem Kierkowskim, pozdrawiam serdecznie, na europejskim szkoleniu w Niemczech i właśnie tam dostrzegłem taki fenomenalny sposób, niezależnie od tego, co uważacie o Niku, komunikacji między nim a zawodniczką, w jaki sposób można właśnie poprzez rozmowę, pytania, nie wywieranie presji, a dawanie przestrzeni, pracować z dnia na dzień, z minuty na minutę. To w ostatecznym rozrachunku daje z roku na rok i jest to sposób, który on prezentuje. Moim zdaniem jest to składowa, bardzo fajna składowa tego, co mogłoby pomóc nam, trenerom w Polsce. Brak empatii czasem, brak takiego patrzenia długoterminowo, szerokiego takiego spojrzenia na karierę. Jeśli fiksujemy się wokół bycia dziś takim, jakim ja bym chciał, żebyś był, jeśli nie spełnia zawodnik oczekiwań, to nara. Tutaj spojrzę na ciebie, na ciebie nie będę patrzył. Ja również tak robiłem. I czasem się zdarza. To normalne. Najważniejsza jest świadomość tego i chęć zmiany. Jeśli chcę zmienić pewne rzeczy, to nawet faworyzując kogoś dziś, jutro mogę przestać. Chciałbym, abyśmy tutaj wszyscy wspólnie może kiedyś spotykali się, może rozmawiali bardziej otwarcie w tym pięknym świecie, tego pięknego sportu, bardziej współpracowali ze sobą i tutaj szacun dla wszystkich klubów, które robią wspólne kampy, wspólne konsultacje. Uwielbiam to, uwielbiam obserwować jakiekolwiek story na Instagramie, które widzę o dwóch klubach, trzech klubach współpracujących, to coś pięknego. Testuję tutaj też swoją wiedzę i swoje umiejętności robiąc to i liczę na to, że sam sobie powiem: dobra robota.
Czyli to, co na co dzień chciałbym, aby moi zawodnicy potrafili i umieli i robili, również trenerzy, których prowadzę szkole. Docenianie samego siebie i docenianie tego, gdzie się doszło, co się osiągnęło. Zmieniajmy taką codzienność, to takie syzyfowanie, że niesamowicie ciężko musi być, aby osiągnąć swój cel i byłem tam, robiłem to, widziałem jakby... Co ciekawe, każdy zawodnik tutaj, z którym gdzieś kiedykolwiek wszedłem w interakcję, bądź oglądałem w sieci, bądź zagłębiłem się w życie i doświadczenia kogoś, kto osiągnął cel, kiedy kończy się ten cel, kiedy kończą się te czasy oklasków, braw, reflektorów, to wszystko sprowadza się już potem wtedy do co ja z sobą robię, co ja teraz czuję, czego ja chcę, co ja sobie myślę. Kiedy te pytania zadaje sobie osoba po osiągnięciu wszystkiego, co da się osiągnąć w sporcie, te pytania bywają bardzo trudne i dlaczego by nie zadawać sobie ich na co dzień? Może więcej świadomości w takim codziennym treningu sprawiłoby, że wcale nie musielibyśmy już dziś mieć wszystko. Jeśli ktoś potrafi trenować 4 lata, żeby wystartować w olimpiadzie i zrezygnować, to dlaczego rezygnować, jeśli czy ta miłość z dziecięcego przyjścia na salę po raz pierwszy nie może zostać na dłużej? Jeśli ja faktycznie kocham ten sport, to czym są te medale? Czym jest ten kolejny etap? Jakby kolejny etap. Jeśli wchodzę po schodach, to idę po schodach. To nie jest tak, że doszedłem do pokoju, do którego chciałem dojść i te schody już, nie wiem, nie mają znaczenia. Wszystkie te schody mogły mnie czegoś nauczyć. Tak samo jak każdy z was może nauczyć czegoś mnie i nauczyć czegoś swoje dzieci. Każda opinia i każdy sposób trenowania, niezależnie od tego, czy stary, czy nowy, wnosi coś do życia każdego zawodnika, każdego człowieka. Jeśli jest nas tutaj 10, 100, 1000, każdy ma swoje doświadczenia i dzięki tym doświadczeniom może wzbogacić życie innego człowieka. Nie ukrywam, przerwało mi się nagranie przed chwilą i jeśli tylko nie będę brzmiał jak pomylony człowiek, który nie wie do końca, o czym mówi, to będzie super. Ten podcast ewidentnie już czterokrotnie pokazał mi, żeby się nie poddawać i sprawdza, jak bardzo chcę o tym mówić. Mam nadzieję, że to już ostatnia próba. <laughs> Chciałem na szybko jeszcze, albo nie na szybko, bo może na wolno, powiedzieć o tym strachu, o którym na początku wspomniałem, o historii i sytuacji z wczorajszego treningu, czyli pytanie do zawodniczki przed elementem, którego ewidentnie się boi. Czy czujesz się w tym pewnie? Czy chcesz zrobić to sama?
Jako taki przykład dla was, że to nie jest rób, rób, dawaj. Nie robisz? Dobra, następna. Okej. To też nie jest nic złego. Może czasem dana osoba tego potrzebuje, może właśnie to sprawi, że coś się zmieni. Moim zdaniem nie ma złych i dobrych słów, decyzji, sposobów trenowania. Są po prostu sposoby. Każdy może być ok dla kogoś na danym etapie. Ja robię po swojemu, ja robię tak, jak robię. Ale nie mówię, że zawsze robiłem tak. Okazuje się czasem, że robiąc podsumowanie danego miesiąca, roku czy okresu, popełniłem ogrom błędów, które teraz, dziś dzięki temu, że to podsumowałem i pomyślałem, mogę poprawić, mogę zmienić. I tak samo traktuję ten podcast. I dla mnie, i dla was, jako coś, co może sprawić właśnie, że zastanowicie się nad tym, co robicie, zastanowicie się nad sobą. Może okaże się, że idziecie w super stronę. A może okaże się, że właśnie, kurczę, fajnie, spróbuję inaczej. Taki punkt zwrotny. I na każdym kolejnym etapie tego podcastu i odcinku będę o tym mówił. I być może właśnie dany temat z następnego odcinka, tutaj według listy jest temat presja. Może właśnie temat presji sprawi, że coś wam kliknie. Może kolejny, najczęstsze przeciwności w karierze. Może coś, co sami zaproponujecie, wysyłając na maila nowagimnastyka@gmail.com jakąś swoją propozycję. Z czym wy macie problem? O czym wy chcecie posłuchać, porozmawiać? Może moja ogromna wiedza i doświadczenie sprawi, że po prostu rozwiniecie swe skrzydła trenerskie. Nie wiem, zobaczymy. Także to jest dla mnie nowa gimnastyka. Uśmiechnij się i życzę ci miłego popołudnia, wieczoru bądź poranka, niezależnie od tego, o której to słuchasz. I pamiętaj, jesteś dokładnie w tym miejscu, w którym musisz być, masz być. Wszystkiego dobrego, dzięki i pozdrawiam.